Tam wędka, patrz.
Którą? Tak patrzysz, nie? Nie, tak?
Nie, nie.
Tak. Okej, okej.
Czekaj, bo tu coś się odwróciło.
No, mam cię. <laughs> Pół godziny ciągniemy, pół godziny ciągniemy. Zobaczymy, co dalej. Test porządnego kija z pracowni pana Jankowskiego, kolegi Dariusza zresztą. Mamy rybę, tylko nie wiemy jaką. To nagrywa?
Nagrywa, nagrywa cały czas. <laughs> Będziesz na filmie.
A mój głos jest z tego. <laughs>
Tutaj jest lektor. <laughs>
Tak. No właśnie taśma skończy. <laughs>
Nie no, nudy są, bo po prostu ryba robi co chce, nie?
No.
Więcej zabiera niż oddaje.
Tam bateria ile trzyma?
A teraz, nie wiem,
No wiesz, żeby rybę chyciło jeszcze.
myślę, że z godzinę może nagrywać, ale
A to godzinę, to ja sobie usiądę.
godzinę to ja bym... Wolałbym to się...
Usiądź sobie, będziesz lepiej w kadrze. No praca tego kija jest naprawdę rewelacyjna. Czekaj, bo widzę twoje plecy, a nie widzę kija.
Nie, to musi być sum chyba, bo cały czas bije po żyłce, tak jakby ogonem uderza.
No. Sprzęt pana Darka zdaje egzamin. Pozdrawiamy go. Tak. Naprawdę warto.
Ja nie mów hop, bo ta wędka to już tutaj trzeszcze się nie trzeszcze.
Co, strzela? No trudno, bo ona jest... Okej.
Ciąg dalszy, wracamy.
Ciągle <laughs> wracamy na tego, na imprezę.
Nie no, piękny jest.
No pięknie.
Nie jest to jakiś gigant, ale...
Ty, a szkoda <laughs> mojego podbieraka, no trudno.
Nie wiem, no to możesz go ręką podebrać. Podobno się w pysk wsadza, ale zobacz, on jest z boku jakoś zaczepiony.
Wezmę. Tak, tak. Nie z boku, z pyska mu wychodzi. Szlam ci, oszlamił ci całą tą. Ty, ja go wezmę rzeczywiście, masz rację.
Jak umiesz, nie? Bo ja to <laughs> nie chcę tego do ręki nawet brać.
Ja mam. Spoko.
Rękawice.
Ja mam rękawicę. Lewą. Akurat mam lewą. No to lewą.
Nie tak, no.